Siema, dzisiaj nagrywamy Minecraft mapki.pl i dzisiaj jesteśmy w takim oto skinie. A czemu tak emocjonalnie? Bo niestety się kończy lato i trzeba szybko nagrać odcinek w tym skinkie. W tym skinku! Dobra, to ma być mapa horror, więc jestem ciekawy naprawdę. Jeszcze bym sobie tylko zmienił jedną rzecz. Aha, bo tu nie można tego, no bo to nieważne. Autor, tutaj bla bla bla, jakieś tam pajęczynki, może znajdziemy easter egga jakiegoś? O, no, chciałem przeszkadzać. Dobra. O kurde. Nie, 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 ja nie chcę już praw autorskich. <laughs> Sorry, sorry. Dobra, informacje. Nick Dreams, imię Mateusz, wiek 14. To jest moje czy autora? To jest chyba moje. Dobra, mapa. O kurde. 2 lata, o kurde, to długo. Ja jedyną mapę, jaką robiłem, która ostatnio była na kanale, tworzyłem z miesiąc, więc no. Znaczy miesiąc, no nie wiem, jakiś tydzień, nie, ale tydzień max 2. Mapka niestety bez dialogu, ponieważ nie miałem z kim nagrać. Nie no, git mordeczko. Ja będę czytał wszystko. Znaczy dialogi będą, tylko pisane po prostu. Nie używaj sprintu? A, dobra, to wyłączę. Dobra, mam dźwięk, startujemy. Nie było nic o fabule, to mnie dziwi. Nawet ja dałem wzmianki o fabule, jak nagrywałem moją mapę. <clears throat> Czy tak było o autorze? Ty, a może dam tu... Może zamiast mojej muzyczki dam w tym odcinku tą muzyczkę. Co tu jest? Czekaj, dam to na no dobra, 45. Chociaż nie, może jednak nie. Może jednak nie, bo... Wiecie co? Nie, nie wiem, czy ja chcę. Nie chcę mieć praw autorskich w razie czego. Więc to będzie tak ustawione, żebym tylko ja słyszał. Żebyście wy nie słyszeli, bo jednak się boję o to, nie? Jakby autorze, jeśli oglądasz ten odcinek, spoko muzyki użyłeś, ale ja się tak boję jej puścić, więc po prostu, no. A mogę przyciść tylko muzykę? Nie, nie, nie mogę. Dobra, jest, ale cicho. Dobra, bierzemy węgiel. Bierzemy całe jedzonko. Mam nadzieję, że mogę tu ruszać. O, w ogóle fajny pomysł na spiżarnię. Nie, dobra, bo ta muzyka dalej leci, trochę przyciszę. O. Potop! Ty, czekaj. A jak on napisał, że proszę nie niszczyć bloków, jak tutaj się nie da niszczyć bloki? A, czy wszystkich jest to samo? Potop, pan Tadeusz. W ogóle mapa się nazywa Leśny coś tam? Tak, to była ta mapa, czy inna? Bo ja już nie pamiętam. Czekaj, co to jest? Latarnik. Dobra, ja czytałem latarnika, więc nie będę czytał, tu chyba nic nie ma. A, widzicie? Tu jest ciąg dalszy, czy to jest tylko kawałek? Potop. Dobra. Pan Tadeusz. Dobra, dobra, ja to wszystko znam, chłopie. Nie będę tego teraz czytał. O!
Ty, co my mamy za dom? Co, ja mieszkam w jakimś opuszczonym domu? Co jest? O. Okej, widzę, że mapka jest tego typu robione na normalnym świecie. Zaraz zobaczymy, czy to plus, czy minus. Czy to będzie lekki survival? Radio. O! Już 26? Zaraz przychodzą goście. Muszę iść na górę do spiżarni, wziąć kurczaka i upiec go w piecu. Lista zadań, dobra. Zaraz zrobię listę zadań. Chciałem jeszcze tutaj się przejść. Dobra, wywalę z tym radiem, no już nie. Dobra, to sobie odłożymy na później. Ty, ale gość to fajnie zrobił. O kurde. Ty, ale zazdro pomysłu. Yo, mega fajne. Dobra, co ja tam miałem? Oddaj spiżarnię, wyjmij z niej kurczaka oraz szklankę i butelkę. A, to już idę. To jest ta spiżarnia? Nie, to jest chyba tu. Nie, kurde, to było na dole. Sorry, sorry, sorry. Bo ta spiżarnia... A czemu nie mogę w sumie biegać? Czy chodzi o to, że nie mam zaklęcia na głód? Może o to chodzi. Dobra, to ja może nie będę biec. Odnajdź spiżarkę. Spiżarnię, wyjmij... Tylko wiesz, że spiżarnia... No nie można tego nazwać spiżarnią, to jest po prostu pseudo szafa lodówka. Oraz szklankę, butelkę. Szklaną butelkę. Sorry, ja dzisiaj nie umiem totalnie czytać, jestem jakiś nieogarnięty strasznie. Sorry. <clears throat> Też lekko jestem chory, więc... Upiecz kurczaka w piecu. Dawaj mi tu piec. Dawaj mi kurczaka. Połóż jedzenie na stole, zejdź na dół i napełnij butelkę wodą. Dobra, wiecie co, żeby było szybciej, to ja bym tu wpierdzielił... A nie, bo jest... No, dawaj mi kurczaka. Dawaj mi wungiel. Dawaj mi wungiel, dawaj mi wungiel. Dobra, dobra. <laughs> Nie będę już gadał głupot, sorry, przepraszam. To był ostatni raz. Ty, wziąłem tego kurczaka? Wziąłem, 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 dobra. <clears throat> A. Tu? Miałem odstawić? Ty co ja tak jakoś dziwnie? A, bo tu są pnącze, dobra. To? Na ten stół miałem dać? Tak? Lista zadań. Odnajdź spiżarnię, wyjmij z niej kurczaka oraz szklankę, butelkę. Upiecz kurczaka w piecu. Połóż jedzenie na stole, zejdź na dół i napełnij butelkę wodą. Coś się zrobiło. O, to chyba goście! Pójdę otworzyć. O kurde, Steve, siema! O, to chyba goście. Cześć, zapraszam na górę. Udaj się na górę. No, spoko. O, umiecie się teleportować? Oglądaj horror razem z znajomymi. Ty, ale chciałem pójść do miasta. 30 minut później, godzina 20:45. <clears throat> O kurde. Dobra, to się robi trochę nudne. No w sumie. A słyszeliście tę historię o tym klaunie z lasu? Nie. Ja coś słyszałem, ale nie bardzo wiem, o co chodzi. Bo podobno w tym lesie jest opuszczony ośrodek, w którym straszny klaun... A, na pewno w to uwierzę. Jak chcesz, to możemy iść do lasu i to sprawdzić. No nie wiem. No dawaj, Noliw. Noliw?
<laughs> Noliw? Czemu kurna noliw? Sprawdźmy, czy to prawda. No dobra. Okej, to pójdziemy na krótszą. Pójdziemy krótszą drogą. Widzimy się na miejscu. Tak, no teleportujcie się od razu, nie? A, sorry, już to zrobiliście. Dobra. Fajne jest to, że jest taki domek. Wyjdź z domu i podążaj ścieżką. No i kurde, w końcu możemy iść do miasta. Halo, halo. Tylko ja nie wiem, czy... Radio. Dobra. Tylko ja nie wiem, gdzie jest ta ścieżka za... O kurna. Ty, to miasto jest duże. Ej, pod koniec odcinka sobie... Może nawet dwa odcinki z tego zrobimy. No. Jak ta mapa będzie długa, to zrobimy dwa odcinki z tego. Nie mogę iść do miasta! Dobra, to pod koniec do tego odcinka albo w przyszłym sobie zobaczy... A tu już mogę. <clears throat> Ej, fajna mapa, ale i ładnie chłopie budujesz, ale strasznie brzydkie schody. W sensie, co to jest? Co to są za schody? <laughs> Ale ogólnie fajna mapa, nie będę nic krytykował ani nic. Zaginęła? Herobrine zaginął? Poszukiwany. O nie, to jest ten skinek, którego... Dobra, las, las, las. Las rąk, nie? A, schody sobie są... O, ty, ale fajny pomysł na warning. <laughs> Więcej tego Illuminati. Nie no, wiem, że to nie jest Illuminati, tylko znak ostrzegawczy, ale... <laughs> Więcej, więcej. Więcej, więcej. No kurde, sorry, oddaj. O Jezu, ale mi się ziewło, przepraszam. Opuszczony ośrodek prosto. A, w sensie prosto jest tam, nie, że nazwa ośrodka jest prosto. Więcej tego Illuminati, dopierdziel więcej, nie? I więcej tym lepiej. O, w takim miejscu. Kurde, ale duża ta mapa, serio, fajnie, fajnie, fajnie. Oj, zreagowało mi grę. Dobra, czy to jest na pewno droga do lasu? O, chłopaki, jesteście tu? Halo? Halo, znalazłem jakiś zamek z zabitymi ludźmi. Tu jest ktoś, tu jest wieśniak jakiś. Chyba gościu umarłeś. O, przeszukaj pokój w celach odnalezienia wskazówek. W celu. Nie, sorry, ja cię tak będę pokracznie czytał. O, 1998. No, w sumie było radio. Jest coraz gorzej. Lekarz, który prowadził nielegalne <laughs> eksperymenty na ludziach, niedawno popełnił samobójstwo. Ty, nie mogę tego słowa czytać. No ale dobra, szki. Skacząc <laughs> z wieży ośrodka, nie radził sobie tu wszyscy kurna popełnili jakieś, no. Nie radził sobie z tym, co udało mu się stworzyć człowieka. Szukała go policja, lecz wiedział, gdzie się ukryć, aby nie zostać schwytanym. Potem mamy 5 dni później, nie, 5 dni później miesiąc. Powoli pielęgniarki nie radzą sobie z problemami. Niedługo, czy to jest kolejna jakaś zaraza?
Wymsknie im się to spod kontroli, a wtedy my ocaleni będziemy skazani tylko na siebie. O, to już jest pod koniec roku, to jest bardzo duży przeskok, pół roku aż. Te istoty biegają po całym ośrodku. No, ośrodek, ja bym to nazwał bardziej zamkiem, nie? Bardziej bym to nazwał zamkiem, ale spoko. I tu są albo czaszki, albo... No dobra, czytajmy dalej. O! Strona się nie ten. Te istoty biegają po całym ośrodku. Przebierają się i przy tym wyglądają jak klauny z nożami ostrymi jak brzytwa. Już mamy nowy rok. W tym ośrodku cały czas straszy. W tym ośrodku cały czas straszy. Mam jeszcze ostatki sił, więc jeśli ktoś to czyta, to na górnym piętrze w skrzynce ukryłem klucz oraz wyjście, którym ucieknę, jeśli dam radę. Chciałem wziąć tą książkę, ale coś chyba nie pyknie. Fajnie, że macie wszystkie meble zrobione z tego samego. <laughs> No dobra. Coś więcej? Proszę, by nie było więcej książek. Nie to, że nie fajne, tylko nie chcę mi się. W sensie ja dzisiaj... O, zasypało się przejście. <laughs> O nie, aż mi się przypomniało zasypanie przejścia w mojej mapie. Jakie to było gówniane, aż zbagowałem to, nie? Oh my god. O! <laughs> Siema. Nie wiem, czy się miałem wystraszyć, czy nie. Dobra, może dajmy głośniej tą mapę, bo tu nawet dźwięku nie było żadnego. O! Bracie, zapomniałeś zmiany. Co tu pisze? Laboratorium zakaz wstępu. Laboratorium zakaz wstępu. A tu już zapomniałeś napisać, nie? No bo trochę jest błędów i ta mapka też nie jest tak kreatywnie jednak zbudowana, no bo to są kreatywne pomysły, ale to, że wszystko jest zrobione kurna z takich tych, już nie wiem, mogłeś tu dać jakieś schodki albo jakieś inne trapdory, a nie non stop te same świerkowe, no ale dobra. Co to jest? Mikstura oddychania pod wodą. W ogóle też zapomniałeś to na lampki zmienić. Ale dobra, to już ci wybaczam, bo to jest ciężka komenda. W sensie na zmienienie. Oj, sorry, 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 sorry. Kurde. Dobra, to tu położę, żeby nie było. O, patrzcie. Podróżuję w czasie. O, tajne przejście. <laughs> Wcale nieoczywiste. Ej, mogłeś już zrobić takie klapy, że takie i ta na górę, a ta na dół. I wtedy to by było ciekawe przejście. Ja ogólnie nie to, że krytykuję tutaj autora, tylko po prostu mu doradzam, nie? Że tak mógł zrobić. Jeszcze pewnie i tak nie obejrzy tego odcinka. Ostatni autorzy nie oglądali poprzedniego odcinka. A, i tak po prostu oleję człowieka i mu nie pomogę, nie? Dobra, jedna strona na szczęście. Badanie 1. Człowiek zombie. Istota jest bardzo agresywna, dziwnie się zachowuje. Trzymana jest w specjalistycznym pomieszczeniu, z którego nie może uciec. Taka rada. Z i W i takich innych pojedynczych czy podwójnych ten nie zostawia się na końcu zdania, tylko już się przykłada tutaj. No taka rada. Moja rada. Wiem, nie jestem żadnym polonistą, ale Minecraft Tribe Hook. O, jakiś mechanizm odkryłem. Sorry, nie chciałem. A co to jest za kurde tajne przejście jakieś? Wiesz co, może zanim tutaj wejdę, to jeszcze sprawdzę wieżę. O, tu jest kolejna miksturka. Czuję potrzebę zebrania tego. Nie wiem czemu. To może się przydać. Nie wiem, czy mogę to zużyć, więc to zużyję. O, nóż. A, i to tyle. No dobra, no spoko. No nie, czy tu za każdym razem będzie się to samo robiło? Dobra, pojawił się z 10 razy i już go nie ma. Na szczęście. A, mechanizm jednej lampki, wiem jak to działa. Ej, dobra, bo ten klucz nie działa coś. No, a muszę chyba Game Mode Creative, bo no sorry, ale te drzwi się coś zepsuły. Dobra, survival. Sorry, adventure, adventure, adventure. Schodzimy niżej. O. Ty, może ustawię sobie spawn pointa, bo ja się boję bardzo, że zginę. A, czy tu się nie da zginąć? A nie mogłeś po prostu, chłopie, zamiast robić tak, że nie da się wpaść do lawy i zginąć, to po prostu <laughs> ustawić spawn pointa? Jakby to by było prostsze i jakby skuteczniejsze, bo ludzie by ginęli, a tak no to... No dobra, ale nie będę gadał, no. O, wyważone drzwi. Ten mój pomysł, którego używałem miliard razy za... Uciekaj! Co się stało? Kurde, nie przeczytałem notatki, no! Ktoś mnie porwał. Witaj! Kim ty jesteś? To nie jest istotne. Szedłeś na mój teren, a każdy, kto wejdzie na mój teren, zostaje ukarany. Tam leży wieśniak. <laughs> O nie! <laughs> Pnącze się zawiesiło do barry bloku. Ale ja nie wiedziałem, ale to, że to jest twój teren. To już nie jest mój problem. Na razie zostaniesz tu zamknięty. A o to, co się dalej stanie, zadecyduje piekielny sąd. Aż mi się Terminator przypomniał. Proszę, nie, wypuść mnie. Wypuść mnie, proszę, proszę. Please. O, zabrałeś mi wszystko. O ty chamie. O ty chamie gburze jeden. Ty, jak ja mam stąd wyjść? Ej. Ej. Ej, co? Wydostać się z niewoli, no. Dobra podpowiedź. Trzeba myśleć. Escape room, escape room. Tam coś jest. Co? To nie ma żadnego sensu. Czemu po wzięciu butelki... O, zapaliłem światło. Nie! <laughs> Dinner bone. Dobra. No trochę widzę tu problemów na tej mapie. Dosłownie, bo to są ścieki. Nie, dobra, serio, już przestaję z tymi głupimi żartami, bo to nie jest śmieszne, naprawdę. Wiksu, co ty odwalasz? To już nie jest śmieszne. Te żarty są nudne. Coś tu tak jakoś... O, bo to tu jest. Ona jest brakującą część drabiny. Tryb gracza został na przetrwanie. A. No to... Nie pytajcie mnie o to. Ej, dobra, gdzie... Halo, panie Janie? Jakby gdzie mam tu znaleźć? No centrum zarządzania i co? To wygląda bardziej jakieś laboratorium.
Autor mówił, żeby nic nie niszczyć, ale... A ja mogę po prostu tak zrobić? To jakbym tak zrobił. Czuję, że pomijam ważną część fabuły, ale... Trudno. Trzeba być mądrym. <laughs> Ale to jest sposób, patrzcie, jak to wykminiłem. Chyba nie tak miałem to przechodzić, ale... O, trudno. Jak są bugi na błędzie, to... Na błędzie. Tak, jak są bugi na błędzie. Jak są bugi na mapie, to wykorzystam. Tu postawmy drabinkę. Tą ostatnią, tam sobie już przejdziemy, tylko jeszcze potrzebuję tutaj. No i gitara się ma grana. <laughs> Oszukałem system. H&M. Udaj się ratusza miasta i dowiedz się, gdzie jesteś. Market Polo, a nie Polo Market. Dobra, dobra, wiem. Ratusz miasta, Kraków jest i palapa. Nie wiem, co śpiewam. Akademia, tunel, ratusz miasta. To jest ratusz miasta? Ratusz miasta, a tam co jest jeszcze? Tam już nic nie ma. No to idziemy. Zamykamy grzecznie drzwi. Sekretariat miasta. Sekretariat na urlop. A, sekretarka. Dziwny ten dywan, poszarpany. Chyba taki nie powinien być. Ty, to jest główka tego, Gajera. Jak nagrywaliśmy kiedyś odcinek. A nie, trochę inna była, ale bardzo podobna. Pół piętro. Tu? Dobra, ale jeszcze chcę zwiedzić to wszystko. Sala obrad. O, jedzonko tu macie, nice. Straż miejska. No nie, to jest wszystko ta sama mapa. Serio? Nie, no trochę kreatywności, no mogłeś zrobić. Mogłeś zrobić tą całą mapę i... A nie, wszystko to jest to samo, nie? No patrzcie, no patrzcie, no przecież to wszystko jest ta sama mapa, ja pitole. No no way, <laughs> serio. Ale lipa, tu nawet tekstów nie ma. A było tyle pomysłów. Trochę zmarnowana ta mapa, niedopracowana strasznie. Konceptowo spoko, ale... O kurna, ale ładne łóżko. Ty, aż tego zrobię, aż screena, bo naprawdę ładne, serio. Fajne, podoba mi się to. Wczujmy się w rolę. Fajne, fajne... Czy masz tu ukryte przejście? Usiądę, panie burmistrzu. Dzień dobry. Witaj. Czy mogę ci pomóc, młodzieńcze? Dobra, będę czytał normalnie. Chciałbym się dowiedzieć, w jakim mieście się znajduję. To dobre pytanie. Znajdujesz się w Ciechanowicach. Znajdujesz się w Wojanowicach. A jeśli mogę spytać, to skąd pochodzisz? Mieszkam w Gruźlicach. W Gruźlicach? Tak się składa, że w piwnicy Urzędu Miasta znajduje się portal, który możesz dostać się tam, skąd pochodzisz. Co kurna, portal w Polsce? Takie technologie tu macie? Dajcie mi! Ja takich nie mam w domu. Jakiś portali w ratuszach, co jest? Naprawdę? <laughs> O, to świetnie. Z dużej litery jak co. Poczekaj, oczywiście nie dam ci się teleportować za darmo. Musisz wykonać dla mnie jedno zadanie. A ty nie masz przypadkiem, burmistrzu, ludzi od tego? Od roboty?
A nie jakichś losowych no-name'ów, którzy mogą cię w każdej chwili wyjąć nóż i oszukać i zabić. Dosłownie. Poza tym jestem jakimś swojskim chłopem. Czy ty byś chłopowi, który przychodzi, dawał od razu jakieś zadanie do zrobienia? Jakby... Nie wiem, czy masz dobre kwalifikacje do tego, co robisz, ale dobra, pominę to. Pójdź do marketu i kup burmistrzowi siekierę albo kilof. A po co ci takie rzeczy? Chcesz kogoś wyeliminować z naszego świata? Panie burmistrzu, co pan robi? Jeszcze do Polo Marketu będzie mnie prowadził. A nie, przepraszam, to jest Market Polo. Market Polo. Dzięki. <laughs> Dzięki. Podążaj drogą do tunelu. Chwila. Witam, chciałbyś kupić kilo oraz siekierę? Sprzedawca dobrze. Dobrze, to będzie 65 zł, powaliło cię. Okej. Myśl, chwila, przecież burmistrz nie da mi pieniędzy. Chyba będę musiał to ukraść. Ukradnij siekierę oraz kilof, sprzedawca. Ej, co ty robisz? Oddawaj to, dzwoń na policję. Uciekaj do tunelu podążającą drogą. Ty, a policja jest naprzeciwko nas. Siema, ukradłem kilof! Halo! Dobra, nie chcecie, to nie, to jeszcze coś ukradnę. Motykę jeszcze ukradnę. Dawaj motykę. Dawaj mi miecz! No chyba nieważne, to będę Patrickiem Batemanem z siekierą. Gdzie jest ten tunel? A nie miałem iść do burmistrza przypadkiem? Jaki znowu tunel? Ucieknij do tunelu podążając drogą. Aha, do tamtego. No chwila, ale miałem burmistrzowi zająć... A już, nie mogę. Panie burmistrzu! No chyba trudno. Serio? Ukradłem dla burmistrza sprzęt? Jakby to było mega głupie, wystarczyło iść do niego i wziąć pieniądze, nie? O kurna, siema. Stać, policja. Czemu jesteś szkieletem? Nie, błagam. Nie podchodź, bo strzelam. O, ale piszczy w łbie? We łbie? Koniec z tobą, złodziejaszku. Więzienie stanowe. Co robi jakaś notatka w celi? Co jest? 3870. Od godziny 8? Tak późno? Dostęp do strefy podwórza mają określeni więźniowie. Wychodzisz o godzinie 10. Mam to gdzieś. Idę teraz. Daj mi wyjść. Daj mi wy. O nie, teraz sobie zdałem sprawę, że ten dźwięk prądu to był ten sam dźwięk ubogi, co był w grani. Ja pierdzielę, ale ta mapa jest długa. What the hell? Dobra, zamknę się. Policja, policja, przepraszam. Ja nic nie mówię. Ty, to są w ogóle wejścia. A. Fajna izolatka, panowie! A, utknąłem! <laughs> Nie, dobra. No sorry, bo utknąłem. Już odbudowuję tą salę. Tak w odcinku ze SpongeBoba jednym. Panie komendancie! Zupa! Obiad! Włącz główny generator znajduje się w pomieszczeniu ochrony stołówki. I gdzie to cholercia jest? No to teraz muszę tak przeglądać wszystko.
O, grass block w ogóle tu jest. Może w mojej celi coś będzie? Nie? Fajne okno w ogóle. Mega. Panie komendancie! O! Główny generator. No ale światło dalej się palą. Jakim cudem po wyłączeniu generatora dalej się wszystko pali? Nie, dobra, ta mapa jest... A jakbym włożył coś innego? <laughs> Działa. I tu takie tajne przejście. Uciekamy z tego pseudo opuszczonego więzienia. Klucz. S? Mam klucz, frajerzy, mam klucz. Ścięło mi kompa znowu. Czemu mi ścięło kompa? Halo? Ty, wywaliło mi Minecrafta. Ty. O, jestem, dobra. Może map mapping wyłączę. A nie, jest włączony. To może zmniejszę render chunków, bo coś mi wywala. A, i zrobię jeszcze jedną rzecz. Biblioteka w więzieniu. Witaj, recepcja, szpital psychiatryczny. Witamy. Co? Chyba po wyjściu z więzienia idę do szpitalu psychiatrycznego. 1987. Is that the bite of 87? No, actually it's... Przepraszam. Przepraszam, dajcie mi przejść. Zupa, obiad. Mogę iść gdziekolwiek indziej niż do tego psranego szpitalu psychiatrycznego? Mogę uciec z mapy? Nie mogę, bo są barrel bloki. I to tak nieumiejętnie postawione, że... Tutaj fajne były te nowe bloki użyte. Gdyby autor robił w tym czasie, co one wyszły. Bo... Dobra, jak ja mam to przejść? Przejrzałem wszystkie możliwe skrzynki. Mam jakiś klucz. A, tutaj po prostu. Czemu pod psychiatrykiem jest kopalnia? Gdy to się stało, nie było mnie tu. Znam tylko z opowieści. Rankiem pojawił się on, wszyscy byli w panice. Nikt nie wiedział, co się dzieje. Aby uciec, wysadzili dynamit, robiąc wielką dziurę. Aha, dobra. I wybudowali na szybko kopalnię. Czy natrafinek. Czemu są kurna wszędzie kraty? Nie można używać tych głupich barrel bloków po prostu? Już dosłownie, serio. No nie trzeba było wszędzie napieprzać. O! Opowieść ukończona, gratuluję. To jednak nie będzie dwóch odcinków. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jakoś tak to leciało. Z Kevina samego w domu. Fajnie, ale muszę praktycznie wyłączyć muzykę, bo nie chcę praw autorskie. <laughs> O, sorry. No dobra, i co? I skończyłem z moimi kolegami, ale gdzie jest tych trzech Steve'ów? W ogóle gdzie jest tych trzech Steve'ów, z którymi się umówiłem do wyjścia do parku? Chwila, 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 chwila. Zejdź na dół, nalej butelkę, dobra, dobra, dobra. Miałem się spotkać z kolegami w lesie, a ich nawet nie spotkałem. Jakiś wątek plagi był i ten wątek plagi w sumie nigdzie nas nie doprowadził. Nie wiem, dobra, spectator.
Spectator. Kurde, sorry, już tak dawno nie grałem w Minecrafta, że zapomniałem nawet komendy. O, jesteśmy na totalnym zadupiu. Nie, serio, to nie ma sensu ta mapa strasznie. Jest okej zbudowana. Najbardziej podziwiam w tej mapie to, że są fajnie wykorzystane utwory. Ale no i fajnie tutaj są zbudowane na przykład to. Ta wieża robi wrażenie i to, cała akademia. To jest naprawdę dowalone, ale cała reszta jest uboga. O nie, autor się nawet nie postarał i tu widać, że... No nie, autor się nawet nie postarał i tu widać, że to wszystko jest puste. Ja pitole, serio? Nie, dobra, muszę wyłączyć, bo jest muzyka, ale... Ej, serio? Dosłownie widać niebo i pustkę tutaj. A tu? No też nie dał czarnych bloków, kurde. Nie lubię strasznie takiego lenistwa. Bo ja na przykład teraz robię mapkę, która będzie na kilka odcinków, albo nawet na całą serię u mnie na kanale. Z Matim, z Mateszo. I ona naprawdę, jak tam buduje budynki, to nawet tak buduje jakiś... Każdy budynek staram się jak najciekawszy zrobić, ale nawet jak już buduję, to robię go z każdej strony i dodaję te czarne bloki i to wszystko, żeby to wyglądało z sensem. A tutaj? Czemu tu nie ma w ogóle szyb? Tutaj to wszystko jest zrobione tak pomysłowo, okej, te budynki są pomysłowe, ciekawe, ale wszystko jest na odwal się zrobione. Nie jest to ani trochę kreatywne. Jest to ciekawie zrobione, ale to nie znaczy, że jest to kreatywnie. Za dużo strasznie tych cegieł autor używa. Te szyby nudne takie, też te czarne bloki, nie ma ich w wielu miejscach. To jest takie strasznie ubogie, nie wiem. Dobra jest ta mapa, polecam. Ale, o kurde, a tu to już nawet nie wspomnę. Tu dosłownie jest normalny teren. Tu nawet dosłownie jest normalny teren. Tu niby mnie porwali chyba, z tego co pamiętam, już nawet nie pamiętam. A nagle, nie wiem, tutaj jestem, obok tego, to wszystko widać, że tam jest ten domek. Nie wiem, kurde, lipnie jest ta mapa. Naprawdę, ubogo, ubogo, ubogo. A to już w ogóle mnie rozwaliło. Jak to jest źle zrobione. O, tu to więzienie, to było akurat śmieszne. Nie wiem, kurna, uboga jest to strasznie mapa. Tutaj ile było potencjału, jakie fajne budowle tutaj są i to wszystko przepaścił chłop. Nic z tego nie pokazał. A ja chętnie chciałem zobaczyć to wszystko, te całe domki i w ogóle. Bo to ładnie chłop buduje, trzeba przyznać, że leniwie, bo leniwie, ale ładnie. Leniwie, ale ładnie, naprawdę. Ten budynek to jest jeden z budynków, który ma tak dużo elementów, przez to z jednej strony strasznie nudny, bo tu można było te klapy, to wszystko, te cegły głupie wszystkie zamienić, te cegły w inne bloki i byłoby lepiej, ale mimo wszystko jest to bardzo kreatywne użycie małej ilości itemów, w sensie bloków. I to naprawdę podziwiam. O, ale fajny wiatrak. Kurde. Ja nigdy nie lubiłem wiatraków robić. No i to wszystko przepadło, bo nawet tego nie było widać na mapie, że tu coś takiego. A szkoda, bo Naprawdę, pochodziłbym po tej mapie normalnie. Fajnie te domki wyglądają. Ja akurat umiem robić, umiem budować, lubię, ale takich domków nie umiem za bardzo budować. Więc szkoda, że chłop trochę zmarnował to i dał to tylko tak na tło gdzieś byle gdzie, nie? A, tu jakieś farmy. A się ten dom się tak dziwnie wyróżnia. Ten domek też jest bardzo ładny. Widać, że chłop umie robić takie domy, ale totalnie nie ogarnia już na przykład zrobienia kompetentnej historii i no leniwo. Ale mimo wszystko fajnie. Polecam mapę zagrać na minecraftmapy.pl. Zostawcie tam diaksa twórcy. Nie wiem, czy ma inne mapy, w sumie nie patrzyłem, ale mam nadzieję, że w kolejnych mapach już się rozwinął, zrobił ciekawsze rzeczy i przede wszystkim mam nadzieję, że już kolejnego mapy były lepsze i że jeśli dacie mu lajka i diamenta i polecicie mapę innym graczom, to że wykorzysta swój talent i zrobi lepsze mapy. Także mam nadzieję, że wam spodobał. Do zobaczenia. Wiem, trochę było krytykowania, ale wiecie. Ważne, żeby była krytyka, nie hejt. No i siema, elo. <laughs>